Ale autokarawan czterdzieści. A przy, przyczepa cztery metry dwadzieścia.
Aha, nie, to będziemy jako karawan. Czterometrowy albo nie wiem.
Bo przyczepa cztery metry jest dwadzieścia dwa.
Ale to jest od osoby czy od samochodu?
Zaraz ci powiem. Wszędzie jest tak. Jest prąd osobno, samochód osobno i osoba osobno.
No nie, to my samochodu nie mamy osobno.
I to wszystko sumują zawsze.
My mamy jak za kampera.
A osoby osobno nie ma?
Co?
A nie jest to tak, że jest jak za kamper i, i osoby trzy jeszcze do tego?
No na pewno.
No.
A ile jest za osobę?
dwadzieścia złotych, za Martę piętnaście.
No, no to tak nas wykasują.
No, ale wiesz co? Yy, w Międzyzdrojach było dwa razy więcej.